Cześć, Grzesiek Sprawka, SkyPhoto. Witam w kolejnym odcinku z serii Filmowy Poradnik Sprzętowy. Dzisiaj powiem Wam parę słów na temat takich oto filterków. Są to filtry od Tiffena z serii Black Pro-Mist Filter. I tutaj mam trzy przykładowe filtry o trzech różnych gradacjach. Zaraz Wam wytłumaczę, do czego można je stosować, w jakich sytuacjach, co one dają, jakie widzę plusy, jakie widzę minusy stosowania tego typu filtrów. Dzięki uprzejmości firmy Robimy TV dostałem do testów trzy gradacje filtrów o średnicy mocowania 72 mm. Od razu powiem taką rzecz, że każdy filtr, czy jest to filtr Mist, czy jest to filtr ND, który stosuje większość ludzi, która nagrywa filmy do regulacji natężenia światła wpadającego w nasze obiektywy, czy filtry fotograficzne typowo o jakichś różnych stopniach ściemnienia do zdjęć z dłuższą ekspozycją. Należy wiedzieć o czymś takim, że nie musimy kupować filtra do każdej średnicy obiektywu, jakim się posługujemy. Wystarczy kupić pierścienie przejściowe, czyli na przykład jeśli mamy filtr o średnicy 67 mm, a obiektyw o średnicy 55 mm, czy tak jak w tym przypadku 56, mamy takie pierścienie, którymi możemy sobie redukować. I teraz kupujemy, jeśli największym obiektywem, jaki mamy, jest 72 mm, kupujemy sobie jeden filtr o takiej średnicy i kupujemy sobie pierścienie redukcyjne, którymi przechodzimy do średnic innych obiektywów, dzięki czemu zaoszczędzamy miejsce w plecaku, zaoszczędzamy pieniądze, bo taki pierścionek kosztuje kilkanaście złotych, a filtry są w różnej cenie w zależności od typu filtra i od producenta. Ale wracajmy może do tematu naszego dzisiejszego filmu, czyli konkretnie do filtrów Black Pro-Mist. Są to filtry, które mają bardzo ciekawą cechę. Otóż zmiękczają nam światło. Zaraz Wam pokażę na przykładach, jak to działa, jak zmienia się sceneria, co dzięki temu uzyskujemy. Po pierwsze, atmosfera zdjęcia czy filmu wykonanego z takim filtrem trochę się zmienia. Obrazek robi się taki bardziej analogowy, mniej jest ostrych krawędzi. Każde źródło światła dostaje taki efekt halo, czyli to światło jest zmiękczone, rozproszone i nieco przygaszone, przez co jakby zakres tonalny też ujęć o dużym kontraście, dużo jasnych i dużo ciemnych punktów, to wszystko zostaje nieco zmiękczone i dostajemy taki obrazek bardziej bajkowy, klimatyczny, Wiadomo, że nie w każdej sytuacji jest to pożądane. Jak robimy zdjęcia czy filmy szczegółów, czy jakichś technicznych rzeczy, no to taka atmosfera bajkowa nie będzie potrzebna, wręcz może przeszkadzać. Ale jeśli kręcimy na przykład dokument, robimy zdjęcia portretowe lub krajobrazowe i chcemy uzyskać taki właśnie efekt zmiękczenia, no to te filtry właśnie do tego są. I zaraz Wam pokażę, jak to działa. W tej chwili mamy do dyspozycji filtry 1 druga, 1 czwarta i 1 ósma. O co chodzi? Otóż gradacja tych filtrów zaczyna się, najmocniejszy filtr Tiffena, jaki widziałem dostępny, to jest dwójka i to jest największe zmiękczenie. Potem mamy o połowę słabszy efekt, filtr o gradacji 1 i idziemy w dół aż do 1 ósmej. 1 druga, 1 czwarta i 1 ósma. 1 ósma będzie filtrem o najsłabszym efekcie.
Tak jest z filterkiem 1 druga. Tak jest bez. Z filtrem. I tak wygląda znowu obrazek bez filtra. Krawędzie ostre wokół świateł. Nie ma tego blasku, tego efektu halo. Teraz założymy znowu 1/8, ten najsłabszy. Zakładamy. Teraz znowu jesteśmy bez filtra, goły obiektyw i zakładamy 1/4. Tak jest z filtrem 1/4 i bez.
Ten filtr na pierwszy rzut oka wygląda tak jak każdy inny filtr, powiedzmy UV, który zakręcamy sobie w celu ochrony soczewki naszego obiektywu. Tylko że tutaj w strukturze wewnętrznej tego szkła są dodane bardzo drobne cząsteczki rozpraszające światło. Akurat Tiffen ma taką funkcję, że nie zmniejsza kontrastu czy nie wpływa na ciemne fragmenty obrazu, ale tylko ma działać właśnie na te jaśniejsze miejsca, czyli na źródła światła, które mamy tutaj w swoim kadrze. Teraz tak, zakładając taki filtr na obiektyw, W tej chwili ja tutaj mam założoną na kamerę Sony A6600 obiektyw 18-105. Zobaczcie, że na ekspozycję ten filtr w ogóle nie wpływa, nic się nie zmieniło. Nie wiem, czy widzicie jakąkolwiek różnicę tutaj, jeśli chodzi o zmiękczenie światła, bo dopóki nie ma wyraźnych źródeł, ten efekt jest praktycznie niewidoczny. Po założeniu tego filtra na pewno znikną też troszkę szczegóły takie niechciane na skórze, typu zmarszczki, jakieś drobne pieprzyki, niedoskonałości. Te filtry też mają taką funkcję upiększającą, właśnie dlatego przy fotografii portretowej są często stosowane do tego, żeby potem w postprodukcji było mniej pracy. Poza tym efekt zastosowania takiego filtra będzie dawał bardziej naturalny wygląd w ten sposób obrobionego zdjęcia niż potem postprodukcja. Ale zobaczcie, co się wydarzy teraz, jak tutaj w kadrze umieścimy sobie źródło światła. Tak to wygląda, jeśli zaświecimy bezpośrednio w soczewkę. A zobaczcie, co się wydarzy, jak zdejmiemy filtr, jak to źródło światła zaczyna wyglądać. Pyk. W tej chwili widzimy ostre krawędzie. To światło jest mocniej przepalone. Tak to wygląda, jak świecimy na mnie. I teraz znowu zakładamy filterek. Zobaczcie. Ok. I to jest filtr o najmniejszej mocy, 1/8. Wydaje mi się do zastosowań, nawet do takiego vlogowania czy nagrywania siebie, daje on taki przyjemniejszy obraz. Nie wiem, jakie jest wasze wrażenie. Ja to też sobie porównam potem w montażu na dużym monitorze, będzie to może lepiej widoczne. Ale jeszcze dla porównania włączę wam takie mam światełka. Zobaczcie, dodatkowe źródło światła mamy w kadrze teraz. I zobaczmy jeszcze różnicę teraz. Tak wygląda bez filtra, a tak wygląda z filtrem. Przypominam, że jest to filtr 1/8. I teraz jeszcze taka zasada, że możemy te filtry ze sobą łączyć. Czyli w tej chwili mamy założony na obiektyw filtr 1 druga i chcemy jeszcze ten efekt wzmocnić, a mamy do dyspozycji również filtr 1/4, to możemy go dokręcić po prostu na wierzch. Są to filtry kompatybilne, wiadomo, że te gwinty się zgadzają. No i teraz mamy jeszcze mocniejszy efekt. No tu już jest porządny efekt halo. I wracamy do obrazka normalnego. Czym się charakteryzują filtry Tiffena? Otóż są to, może słyszeliście o tej marce na pewno przy okazji innych rodzajów filtrów. Jest to amerykański producent dający 10 lat gwarancji na swoje produkty. Bardzo dobra jakość, porządne szkło. Takie filtry z dobrych materiałów dłużej żyją po prostu, mniej są podatne na zarysowania, uszkodzenia. Te gwinty też są dokładnie wykonane, dzięki czemu łatwiej taki filtr się nakręca na obiektyw. Jak zrobiony jest taki filtr? Otóż w materiale filtra wewnątrz szkła, z którego jest on wykonany, są dodane drobinki materiału. Pewnie każdy producent może używać różnych tworzyw, które będą ten efekt dawały rozproszenia światła. To był filtr 1/8, tu jest filtr 1/2. Wydaje się, że tych drobinek jest jakby nieco więcej. Podsumowując, filtry Pro-Mist używamy do stworzenia efektu miękkości, takiego bajkowego troszkę wyglądu. Zmniejszają kontrast, uwydatniają źródła światła, robiąc taki efekt halo dookoła. Usuwają pewne niedoskonałości, na przykład na skórze fotografowanego modela. W niektórych okolicznościach te same cechy mogą być wadą, czyli to właśnie zmniejszenie kontrastu, obniżenie nieco ostrości może czasami przeszkadzać. Tiffen jest producentem filtrów o bardzo dobrej jakości, przez co ich cena nie jest najniższa. Za filtry na obiektywy o średnicy 72 mm musimy zapłacić w tej chwili 499 zł. Za filtry duże typu 82 to już cena jest około 600 zł, a na najmniejsze obiektywy to jest wydatek rzędu 299 zł. Także tak jak mówiłem, warto kupić jeden duży filtr pokrywający swoją średnicą wszystkie obiektywy, których używamy, i tymi pierścieniami redukcyjnymi możemy sobie schodzić do wszystkich pozostałych średnic. Czy są to filtry dla Was? Widzieliście obrazy porównawcze. Wszystko zależy od tego, co robicie, jaki rodzaj zdjęć. Na pewno w niektórych produkcjach czy w niektórych sytuacjach taki filtr warto mieć w swoim zestawie i warto go świadomie i umiejętnie stosować, tak żeby efekty naszej pracy były jak najlepsze. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się nieco więcej na temat filtrów Black Pro-Mist. Ja również dziękuję firmie Robimy TV za udostępnienie ich do testów i do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć.